Witam serdecznie, z tej strony Tomasz Szopiński. Zauważyłem u osób, które starają się o dotację na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej, powtarzający się błąd. Dotyczy on sposobu promocji własnego biznesu, własnego pomysłu na biznes. W opisie pomysłu jest zawsze miejscem, w którym wnioskodawca musi pokazać, w jaki sposób zamierza promować swoje towary lub usługi. I często osoby wnioskujące piszą, wymieniając takie formy promocji jak reklama w internecie, ulotki, poczta pantoflowa i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo firm promuje się poprzez rozdawanie ulotek, tylko że najczęściej są to pieniądze wyrzucone w błoto. Z kolei jeżeli chodzi o serwisy społecznościowe, na przykład promując się na Facebooku czy w jakichś innych serwisach, trzeba mieć pomysł na content, czyli inaczej na treść. YouTuberzy, którzy są skuteczni w prowadzeniu swoich kanałów, mają jedną wspólną rzecz. Prezentowana przez nich treść opiera się na dobrym pomyśle, kontencie, który interesuje, angażuje odbiorców. Jeden jest na przykład pranksterem, wkręca na przykład przechodniów w różne nietypowe sytuacje. Drugi robi wywiady z ludźmi w jakimś określonym miejscu, na przykład w maluchu, w Bentleyu. Trzeci robi te wywiady w jakiejś kawalerce. Jeszcze inni recenzują produkty. Jest też kanał, na którym założycielka opowiada i analizuje, jakie błędy językowe popełniają ludzie, posługując się językiem polskim. Zanim zaczniemy tworzyć blog czy materiały wideo, trzeba mieć wcześniej pomysł, z jakim kontentem wystartujemy. Tutaj pojawia się pytanie, od czego wystartować, aby skutecznie się promować, mając niewielkie fundusze, mając niewielkie środki na promocję. Ja proponuję Wam, abyście zaczęli od poradnika przydatnego dla Waszych klientów. Najpierw oczywiście musicie znać profil Waszego klienta. Podstawą jest wiedza o, kli- o klientach i prawidłowo, prawidłowo przeprowadzona segmentacja. Co lubią nasi klienci, jakie wyznają wartości, gdzie bywają. Odsyłam Was tutaj do odcinka o modelu Canvas, do podrozdziału o segmentacji. I teraz, jeżeli macie prawidłowo określone i scharakteryzowane segmenty klientów, to trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie podstawowe wątpliwości, jakie pytania mogą mieć osoby z segmentu, do którego chcemy dotrzeć. Następnie proponuję zacząć promocję od tego, co zrobił David Ogilvy, który jest takim światowym autorytetem w dziedzinie reklamy. Tworzył on kampanie reklamowe dla światowych marek, takich jak na przykład Rolls-Royce czy Mercedes. I po drugiej wojnie światowej Ogilvy założył agencję reklamową i wymyślił dla niej genialną reklamę.
Ogilvy napisał artykuł pod tytułem Jak stworzyć reklamę, która sprzedaje. I opisał w nim w trzydziestu ośmiu punktach, na co zwrócić uwagę, tworząc skuteczną reklamę. Na końcu znajdowało się takie pytanie, czy to wszystko, co wiemy? I dalej Ogilvy napisał, że powyższe wskazówki nadają się do zastosowania przy reklamie większości produktów. Dalej kontynuuje, że jego agencja wypracowała sposoby, jak skutecznie się reklamować, dedykowane dla konkretnych branż, takich jak produkcja żywności, turystyka, artykuły dla dzieci. Ale ta wiedza jest dostępna tylko dla klientów agencji reklamowej Ogilvy and Mather. Poniżej znalazło się logo agencji reklamowej i jej dane adresowa, adresowe. Przeważająca treść tego artykułu to wiedza przydatna z punktu widzenia klientów. Reklama zajmuje jego znikomą część. I teraz zastanówcie się, jakie pytania, jakie wątpliwości mają wasi potencjalni klienci. Weźmy na przykład cukiernie wytwarzające torty na wesele. Można stworzyć poradnik, jak wybrać tort i ciasto na wesele, ile trzeba go zamówić w przeliczeniu na liczbę gości, jakie rodzaje ciast sprawdzą się lepiej w ciepłe dni, a jakie niekoniecznie i tak dalej, i tak dalej. Można opisać, na co potencjalny klient musi się zapytać w cukierni, co sprawdzić przed jej wyborem, czy są jakieś czynniki, które powodują, że należy z góry odrzucić daną cukiernię. To wszystko jest do opisania. Te porady można przygotować nie tylko w formie artykułu na stronę, na bloga, ale dodatkowo można przygotować je w formie wideo. Ważne jest, aby ten materiał posiadał wartościową wiedzę. Natomiast trzeba też pamiętać, że informacja o naszej firmie, reklama musi być tylko dodatkiem do tej wiedzy, tak jak w przypadku wspomnianej wyżej agencji reklamowej. Musi być odpowiednia proporcja wartościowej wiedzy do przekazu reklamowego. Teraz dla odmiany weźmy przykład z innej branży. Artykuł na bloga, poradnik może stworzyć też na przykład biuro nieruchomości. Na co zwrócić uwagę, kupując nieruchomość? Można to pisać na blogu, można dodatkowo nagrać na ten temat film na YouTube'a, na Facebooka. Dodatkowo można zrobić checklistę do pobrania. Ma ona, będzie miała ona za zadanie ułatwić osobie, która ją pobierze, zapisywać sobie informacje o oglądanych nieruchomościach, aby łatwiej było je porównać, aby łatwiej podjąć decyzję. Checklista koniecznie powinna posiadać dane kontaktowe waszego biura nieruchomości, czy też dane kontaktowe tego pośrednika, który się promuje. Artykuł lub ta checklista może dotyczyć także tego, jak wybrać pośrednika lub biuro nieruchomości, na co zwrócić uwagę wybierając ich. Tutaj też można stworzyć i artykuł, i film wideo oraz checklistę.
Teraz weźmy inny biznes, na przykład czarter jachtów. Można przygotować materiał, na co zwrócić uwagę, wypożyczając jacht, aby nie stracić. Jak zabezpieczyć się przed nieuczciwymi wypożyczalniami, które potem nie chcą zwrócić kaucji. Można opisać różne praktyki rynkowe stosowane przez niektóre wypożyczalnie i wpleść w to informację, jakie czynności podejmuje nasza wypożyczalnia, aby sytuacja była klarowna zarówno dla wypożycz-, wypożycz-, wypożyczającego, jak i dla klienta. Aby klient wiedział, że jeżeli będzie użytkował jacht prawidłowo, to kaucja mu nie przepadnie. Warto też umieścić w materiale informację, jak dobrać jacht, na co zwrócić uwagę. Takie poradniki można stworzyć w większości biznesów. Ludzie coraz bardziej potrzebują specjalistycznych informacji, aby podjąć decyzję o wyborze produktu, o wyborze usługi, o wyborze usługodawcy. Potrzebują doradztwa. Coraz częściej decyzja wiąże się z ryzykiem, z ryzykiem straty, jeżeli wybiorą zły produkt, złą, złą usługę, złego usługodawcę. Teraz zobaczcie, jeżeli potencjalni klienci będą mieli do wyboru kilka podobnych produktów lub usług oferowanych przez nieznane osoby, a jedna z ofert będzie pochodziła od osoby, którą oni znają, na przykład z serwisów społecznościowych, z artykułu, to zazwyczaj wybiorą ofertę od tej osoby, która się wyróżnia pozytywnie, która podzieliła się przydatną wiedzą. To tyle na dzisiaj. Będę wdzięczny za komentarze i za lajki. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, Tomasz Szopiński.